Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać skrót do klawiatury w telefonie OnePlus Ace pięć. Na początku przechodzimy do ustawień, o przepraszam, do ustawień. Następnie zjeżdżamy w dół do zakładki System i aktualizacja, a następnie klawiatura i metoda wprowadzania. Teraz wybieramy opcję Zarządzaj klawiaturami, a następnie Gboard. Tutaj wybieramy opcję Słownik, a następnie Słownik osobisty. Wybieramy język, do którego chcemy dodać dany skrót. Możemy też wybrać opcję Wszystkie języki i wtedy skrót doda się do wszystkich języków. Naciskamy plus, aby dodać. Na początku wpisujemy słowo, na przykład hard reset, a skrót to H R. Teraz możemy wyjść. I skrót się ustawił. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.